Witamy po przerwie.
A teraz przedstawimy nominacje w kategorii Najlepszy scenariusz. Wścibskie babki Matt Filipa i Donona. Zawiłe romanse, intrygi i nieoczekiwane zwroty akcji to elementy uwielbiane głównie przez żeńską część widowni. Lecz nie tylko. Losy pięciu niezależnych i wojowniczych kobiet przyciągnęły przed ekrany mężczyzn i kobiety w niemalże każdym wieku. Przypadkowe szczęście reżyserii designera. Scenarzyści tego serialu przewrócili do góry nogami spokojne i na pozór szczęśliwe życie Ilony, wprowadzając wiele intryg, fantastycznych oraz miłosnych wątków. Każdy znajdzie w tym serialu coś, co lubi. Usługi w reżyserii Dimonda. Zawiły plany rodziny Alzheimer pełen spisków i krwawych mordów. Na pewno oglądając film nikt nie mógł się nudzić. Dodatkowo zawiłe i nie do końca wytłumaczone sytuacje powodują ciągłe nienasycenie fabułą, co jest niewątpliwie wielkim sukcesem scenarzystów. Rolnik Enudy. Wiele śmiesznych sytuacji i głupkowatych tekstów to nieodłączna część Rolnika, którego scenariusz mimo wszystko przypadł do gustu całkiem sporej grupie widzów. Tajemnice z Blue Water Hills w reżyserii Reja. Życie dwóch sióstr, Agnieszki i Kingi oraz ich przyjaciół zostanie niezwykle odmienione poprzez nadzwyczajne właściwości nowego domu. Wampiry, tajemnicze klasztory i laboratoria oraz wiele wątków fantazji. To raj dla fanów science fiction.
Czas na ogłoszenie wyników, które odczyta Mirosław Landgrab czwarty. Prosimy na scenę.
Dzień dobry!
Chyba dobry wieczór.
Czy to ważne? Ważne, że dobry. A więc przyjechałem tu dziś specjalnie, aby ogłosić te wyniki za absurdalnie niską gażę.
<clears throat>
No już. Trzecie miejsce z liczbą głosów jedenaście zajmuje Rolnik. Drugą pozycję i dwanaście głosów Tajemnice z Blue Water Hills. Pierwsze miejsce z czternastoma głosami zajmują um, posługi, a nie, przepraszam, usługi.
Naprawdę dziękujemy za tę nagrodę. Nasi scenarzyści mieli czasem naprawdę wielkie problemy, by napisać coś, mając przed sobą pustą kartkę i długopis, lecz głowę zawsze pełną pomysłów. Cieszymy się, że doceniliście tą jakże trudną pracę. I jeszcze raz dziękuję w imieniu całej ekipy współtworzącej film. Cześć!
Tak, tak, serdecznie gratulujemy. Nadszedł czas na następną kategorię.
Którą są najlepsze efekty specjalne. Nominowane filmy to Przypadkowe szczęście w reżyserii designera, ryzykowne sceny z ogniem, teleportacja, pioruny oraz inne trudne do wykonania triki nie były problemem dla ekipy tego serialu. Podczas nagrań nad bezpieczeństwem całej załogi czuwała jednostka Straży Pożarnej. Wspaniałe efekty ich pracy zostały docenione właśnie poprzez tą nominację. Usługi Dimonda. Krwawe zabójstwa okazały się najuciążliwszym wyzwaniem dla scenografów, charakteryzatorów oraz aktorów. Jednak wszyscy świetnie podołali temu wyzwaniu. Wykorzystano około trzysta litrów ketchupu i czerwonej farby. Wszystkie ryzykowne sceny odbyły się bez dublerów. Aktorzy zachowali się profesjonalnie. Rolnik reżyserii Enudy. Aktorzy z Nowego Serbinowa musieli w krótkim czasie opanować różne sztuki walki oraz wziąć udział w wybuchu stodoły. Przy tej operacji pracowała specjalna ekipa saperów, dzięki której nikomu nic się nie stało. Harry Potter i Komnata Tajemnic Oscara Artura. Magiczny scenariusz tej produkcji wymagał wielu efektów do wykonania. Lewitujące przedmioty, a w tym samochód, był to trudny orzech do zgryzienia. Jednak jak widać, nie ma rzeczy niemożliwych. Teledysk Pictures of You Różowej Świnki. Wypadek samochodowy, który ekipa musiała zainscenizować, zajął wiele godzin. W jakim czasie samochód ma się zatrzymać, w którym momencie aktorka musi upaść, wszystko dopracowane co do sekundy i milimetra. Po całym dniu zdjęć efekt końcowy zadowolił wszystkich.
Znamy już nominowanych, a teraz zapraszamy do nas Pascala Dziwaka, który ogłosi zwycięzcę.
Dzień dobry wieczór, serdecznie wszystkich witamy. Witamy, czyli ja i moje dziecko. No przywitaj się z państwem. Dobrze, przejdźmy jednak do wyników. Brązowego Focusa otrzymuje Harry Potter i Komnata Tajemnic! Focusa srebrnego i dwanaście głosów. Wiecie? Usługi! Ej. <laughs> Natomiast złotego Focusa z liczbą szesnastu głosów otrzymuje... Teraz podtrzymam was wszystkich w napięciu. Rolnik, rolnik, rolnik! O Boże, wszyscy wpadają w ramiona, całują się dzieje, normalnie super jest.
Muszę przyznać, że zrobiło mi się naprawdę gorąco. Jesteśmy naprawdę zaszczyceni i dziękujemy za wszystkie oddane głosy.
A teraz pora na wręczenie nagród w kategorii Najlepszy teledysk.
Lecz najpierw przedstawimy Państwu nominowane klipy. The Beatles Strawberry Fields Forever w reżyserii Ani Kot. Teledysk do piosenki tej legendarnej grupy został nakręcony na łonie natury, w otoczeniu drzew, kwiatów, krzewów i soczystej zielonej trawy. Scenografia oraz przedstawiona w nim para nastolatków tworzą bardzo urzekający obraz. Rihanna i Nicole Scherzinger Winning Woman w reżyserii Bisi. Dwie kobiety odwiedzają klub, w którym tańczą i śpiewają. Pomimo mało rozwiniętej fabuły, teledysk został pozytywnie przyjęty przez krytyków, między innymi dzięki popularnej piosence, ciekawemu montażowi oraz wyrafinowanym kostiumom. Mał Freak I Am Harry'ego, towarzyski króliczek. W tym teledysku możemy ujrzeć znanego wszystkim towarzyskiego króliczka oraz jego przygody. Wreszcie mogliśmy zobaczyć, co on robi w czasie wolnym od pracy. The Last Good Night Pictures of You w reżyserii Różowej Świnki. To piękna historia dwojga zakochanych ludzi. Jesteśmy świadkami ich radości, wspólnych chwil oraz rozstania. Nie zabrakło tu wspaniałej scenografii, kostiumów i efektów specjalnych. My Chemical Romance Cemetery Drive w reżyserii Wikingowej. Mroczna, cmentarna sceneria towarzysząca nam na początku klipu wprowadza niepowtarzalny nastrój. Później oglądamy losy dziewczyny, która po stracie ukochanego próbuje sobie ułożyć życie całkiem na nowo.
Najwyższy czas, by poznać wyniki, które odczyta... Chwileczkę, to chyba jakaś pomyłka. Bella Ćwir?
Skąd ona się wzięła?
Jaka seksowna.
Kto to jest u licha? Fu, fu, fu.
Hej, on nie ma zaproszenia.
Panowie, jestem w pełni rozwinięty.
Bierzmy go.
Zostawcie mnie, kunta finty, siermianki wybowe.
Dobry wieczór. Bardzo mi miło, że zostałam poproszona o wzięcie udziału w tej wspaniałej uroczystości. Teraz odczytam trzy zwycięskie dzieła. Miejsce trzecie z ośmioma głosami zdobywa B C i jej teledysk do piosenki Winning Woman. Drugie miejsce z dziesięcioma głosami Harry i Towarzyski Króliczek. A miejsce pierwsze z dziewiętnastoma głosami Różowa Świnka i jej teledysk do piosenki Pictures of You.
Wow, dziękuję! Miałam skrytą nadzieję na wygraną, lecz nie spodziewałam się, że się spełni. Należą się również gratulacje konkurencji, która była na bardzo wysokim poziomie. Jeszcze raz ogromnie dziękuję za tę wspaniałą nagrodę.
Również bardzo gratulujemy. Wszedł jednak czas na ostatnią i najbardziej wyczekiwaną kategorię.
Na kategorię Najlepszy serial. Oto nominowani. Wiara czyni cuda reżyserii Ametyst. To serial pełen niespodziewanych wydarzeń, poczynając od mafijnych porachunków po pobyt na bezludnej wyspie. Z obrazem i wspaniałą grą aktorów świetnie komponuje się muzyka artystów z najwyższej półki. Usługi w reżyserii Dimonda. W tym filmie każdy szczegół jest dopracowany, poczynając od scenografii, przechodząc przez niebanalną grę aktorów, ciekawy scenariusz, świetnie dobraną muzykę, a kończąc na niemalże idealnych ruchach kamerą. To wszystko składa się na bardzo dobry kawałek kina. Rolnik Enudy. Film ten ukazuje nam życie ludzi na wsi i problemy, z którymi muszą się zmierzyć. Wszystko jednak jest ukazane w formie satyry i zawiera wiele elementów znanych filmów. Jest on okraszony śmiesznym dubbingiem. Harry Potter i Komnata Tajemnic w reżyserii Oscara Artura. To filmowa adaptacja kultowej powieści J K Rowling. Twórcom tej serii należą się oklaski za samo podjęcie się takiego wyzwania. Wymaga on bowiem wielkiej odwagi, by zmierzyć się z wytwórnią braci Warner. Tajemnice z Blue Water Hills reżyserii Reya. Serial mroczny i tajemniczy jak sama jego nazwa. Bohaterowie tego filmu są obdarzeni niezwykłymi mocami i muszą zmierzyć się ze złym charakterem. Do wszystkiego jest dopasowana nastrojowa muzyka, a scenografia w tym nadzwyczajnego domu jest imponująca.